Wysoka Rado, otwieram 26. sesję piątej kadencji Rady Powiatu w Myśliborzu, zwołaną na wniosek radnych w trybie artykułu 15 ust. 7 ustawy z dnia 5 czerwca 1998 roku o samorządzie powiatowym. Witam serdecznie panie radne, panów radnych oraz mieszkańców powiatu myśliborskiego biorących udział w dzisiejszych obradach. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w dzisiejszej sesji uczestniczy 18 radnych, co stanowi kworum do prowadzenia obrad i podejmowania prawomocnych uchwał Rady. Może jeszcze zapytam, czy obsługa prawna jest dzisiaj na sesji? A jak to się stało? Bardzo proszę.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, obsługa Rady, jeżeli chodzi o naszych prawników, nie mogła dzisiaj przybyć na sesję. Do nich dzwoniłem, mają spotkanie w Poznaniu i nie dojechali. Sesja jest zwołana w trybie pilnym. Tak to wygląda. Dziękuję.
Sesję zwołano w piątek. Panie sekretarzu, i pan nic mnie nie informował, że nie będzie obsługi prawnej, a może być dzisiaj potrzebna.
Pani Przewodnicząca, w piątek o godzinie 13:40
Przepraszam, czy pan robi uwagi teraz radnym, kiedy mają składać wniosek?
w żadnym wypadku nie robię uwag. Ja tylko informuję, że informację o zwołanej sesji otrzymałem w piątek faktycznie o godzinie 13:40 i w piątek próbowałem się kontaktować już z radcami prawnymi. Przypomnę, że piątek, jest sobota, niedziela, dzisiaj jest poniedziałek.
Do tego proszę na przyszłość, żeby pan sekretarz poinformował przewodniczącego Rady, tak, o takim fakcie.
Jasne, oczywiście, że tak.
Przechodzimy do punktu drugiego porządku sesji. Podjęcie uchwał Rady Powiatu w Myśliborzu w sprawie punktu 2.1. Powołania członka Komisji Oświaty, Kultury, Sportu, Bezpieczeństwa Publicznego i Drogownictwa. Poproszę pana wiceprzewodniczącego Roberta Dudka o odczytanie projektu uchwały. Tak, proszę, pani radna Urszula Sawicka.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, zanim przystąpimy do procedowania tego porządku obrad sesji, chciałabym złożyć wniosek w imieniu Komisji Rewizyjnej Rady Powiatu w sprawie zmiany porządku tego obrad i w punkcie 2.1 wprowadzić podjęcie uchwały w sprawie wycofania upoważnienia Zarządu Powiatu w Myśliborzu do dokonywania niektórych czynności. Z uwagi na tryb zwołania sesji Komisja Rewizyjna załącza zgodę, o której mowa w paragrafie 26 ustęp 5 Statutu Powiatu Myśliborskiego, stanowiącego załącznik do uchwały Rady Powiatu w Myśliborzu z dnia 30 stycznia w sprawie uchwalenia Statutu Powiatu Myśliborskiego. Projekt uchwały w tej sprawie przedkładam na Pani ręce i proszę o przegłosowanie wniosku o wprowadzenie. Zgoda jest
Do przewodniczącego Rady wpłynął projekt uchwały w sprawie wycofania upoważnienia Zarządu Powiatu w Myśliborzu do dokonywania niektórych czynności oraz zgoda radnych będących wnioskodawcami sesji nadzwyczajnej Rady Powiatu w Myśliborzu i jest 5 podpisów radnych. Odczytać zgodę? To może odczytam. Radni Powiatu Myśliborskiego będący wnioskodawcami sesji nadzwyczajnej Rady Powiatu w Myśliborzu w dniu 28 listopada 2016 roku wyrażamy zgodę, o której mowa w paragrafie 2 26 ust. 5 Statutu Powiatu Myśliborskiego, stanowiącego załącznik do uchwały Rady Powiatu w Myśliborzu z dnia 30 stycznia 2014 roku w sprawie uchwalania Statutu Powiatu Myśliborskiego, podany w Dzienniku Ustaw, na zmianę porządku obrad sesji nadzwyczajnej poprzez wprowadzenie w punkcie 2.1 podjęcie uchwały w sprawie wycofania upoważnienia Zarządu Powiatu w Myśliborzu do dokonywania niektórych czynności.
I rozumiem, głosujemy teraz wniosek radnej o wprowadzenie do porządku obrad projektu uchwały. Kto jest za wprowadzeniem do porządku obrad projektu uchwały? Proszę podnieść kartę do głosowania. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że wniosek o wprowadzenie projektu uchwały został przyjęty przez Radę. Za wnioskiem głosowało 10 radnych, przeciwnych było 8 radnych i nikt nie wstrzymał się od głosu. Czy odczytać porządek obrad?
Może ja bym proponowała, żeby skserować tą uchwałę i dać radnym.
W takim razie, że wniosek, projekt uchwały został wprowadzony, ogłaszam 10 minut przerwy. 10 minut w celu przygotowania materiałów dla każdego radnego, tak? 10 minut przerwy.